Pączek to wbrew pozorom jeden z najtrudniejszych produktów cukierniczych, oczywiście pod warunkiem, że chcemy go zrobić w sposób naprawdę mistrzowski, więc musimy go robić z duszą. Najpierw zaczynamy od rozczynu mąki na mleku, potem robimy bardzo dobre ciasto drożdżowe, potem mieszamy te dwa produkty, wyrabiamy aż do momentu, kiedy ciasto zacznie odstawać od misy. Potem dzielimy to ciasto na takie kęsy 35 gramów mniej więcej. Następnie te kęsy formujemy w kulki, rzucamy na gorący rozpuszczony smalec. Powinny się smażyć aż do osiągnięcia koloru mniej więcej jasnego orzecha. Lekko je przyciskamy, żeby nie było obrączki na nich, tej jasnej obrączki, bo to jest właśnie niewysmażone ciasto. Następnie wyjmujemy i po lekkim ostygnięciu wstrzykujemy do niego marmoladę, polewamy lukrem i posypujemy skórką pomarańczową.